Nie zliczę ilości dealerów, jaką mamy w Polsce, którzy sprzedają markę RollerTeam. Z głowy potrafię wysnuć na przykład Andrzeja Wróblewskiego z firmy CamelCamp z Poznania, ale to tylko jeden z wielu, naprawdę wielu sprzedawców tej marki. Dlaczego? E, bo jest popularna, bo jest tania, bo jest naprawdę dobrze utrzymana w dobrej jakości i w stosunkowo dobrych pieniądzach. Nowy model, który widzicie obok mnie, Kronos dwa sześć sześć T L, to typowy samochód półzintegrowany, przeznaczony dla pięciu osób do jazdy i pięciu osób do spania. Jednocześnie samochód kosztuje tutaj w cenie targowej niemieckiej, z tym niemieckim nawet większym watem, około pięćdziesiąt tysięcy euro. W Polsce to niestety będzie nieco więcej ze względu na dodatkowe procenty watowe i oczywiście akcyzę, jeżeli takowa się pojawi. Samochód możemy zamówić tutaj na bazie Forda Transita z dwulitrowym silnikiem o mocy albo sto trzydzieści, albo sto siedemdziesiąt koni mechanicznych. Co do dyspozycji, do dyspozycji waga. Zacznijmy od wagi. trzy i pół tony, dopuszczalna masa całkowita pojazdu w stanie gotowym do jazdy. Producent podaje tutaj trzy tysiące sto pięćdziesiąt siedem kilogramów, to jest ta maksymalna wartość. Co do tego, mamy tutaj ogrzewanie gazowe o mocy czterech tysięcy watów i naprawdę duże łóżka. Z tyłu duże królewskie, wyspowe, tak zwane małżeńskie, też słyszałem taką, takie, takie nazewnictwo. Natomiast z przodu dwuosobowe łóżko opuszczane nad salonem. Salon nie jest w kształcie face to face, ja zaglądam do niego, natomiast nie jest to takie typowe face to face, natomiast i tak, i tak znajdziemy tutaj dwie kanapy po obu stronach. Załoganci mogą sobie usiąść, skonsumować posiłek. Środkowy stolik jest oczywiście rozkładany tak, żeby miał do niego bezproblemowy dostęp każdy. Każdy oczywiście, kto podróżuje tym kamperem. W środku udało się też zagospodarować specjalne miejsce na łazienkę, toaletę, kabinę prysznicową i to właśnie na tym pomieszczeniu skupimy się po wejściu do środka. Jeden z pierwszych samochodów, które miałem okazję testować na łamach polskiego karawaningu, miał podobny układ do samochodu, w którym się teraz znajdujemy. O co chodzi? Z przodu mamy do dyspozycji salon, przednie fotele są oczywiście obrotowe, cztery osoby, tak jak mówiłem wcześniej, zmieszczą się tutaj bez najmniejszego problemu. Całe wnętrze utrzymane jest w jasnej kolorystyce. Tutaj nad głowami, właściwie tuż nad salonem mamy opuszczane dwuosobowe łóżko, natomiast drugie, kolejne znajdziemy z tyłu, w tylnej części pojazdu. Natomiast zanim dotrzemy do tej głównej sypialni, musimy minąć osobne pomieszczenie sanitarne. I tak po lewej i po prawej stronie mamy kabinę prysznicową oraz toaletę. I całe pomieszczenie możemy wyciąć zarówno z jednej, jak i z drugiej strony.
Wtedy mm, tworzymy takie naprawdę dużą przestrzeń sanitarną, w której możemy po prostu załatwić swoje potrzeby fizjologiczne, umyć się, przebrać się, umyć zęby i wtedy po tych wszystkich zabiegach dołączyć czy to do sypialni, czy to do trwającej imprezy w przedniej części kampera, no bo przecież też go można tak wykorzystać. Warto zwrócić uwagę na fakt, że RollerTeam to naprawdę ciekawa marka pod kątem stosunek cena a jakość. W środku mamy zdecydowane jasne wnętrze, przestrzeni tutaj nie brakuje. Wielokrotnie samochody tej marki testowaliśmy na naszych łamach i tak naprawdę trudno tutaj czegokolwiek się doczepić. Warto zwrócić uwagę, że producent korzysta z rad, które dostaje od swoich handlowców, od swoich klientów i chociażby od pewnego czasu montuje taką grubą zasłonę, którą widzicie tutaj po mojej lewej i prawej stronie, dzięki której możemy odgrodzić szoferkę od pozostałej części mieszkalnej i w ten sposób zachować tutaj fajny sobie komfort termalny w momencie, kiedy użytkujemy ten samochód przez cały rok. Kronos dwa dziewięć jeden M to krótka, bo mniej niż sześciometrowa alkowa, przeznaczona dla czterech osób, zarówno do jazdy, jak i do spania. Bazuje na Fordzie dwa litry, sto siedemdziesiąt koni, bardzo popularny model wśród polskich klientów. Ale jeżeli szukacie czegoś zupełnie innego, to po drugiej stronie mam dla Was do zaproponowania model dwieście dziewięćdziesiąt. To również alkowa, również jest zbudowana, może być zbudowana oczywiście na, na Fordzie, natomiast ten konkretny model mamy dostępny na Fiacie Ducato. Jest oczywiście o wiele dłuższy ten model, natomiast na co warto zwrócić uwagę, to na ten gigantyczny garaż, który znajdziemy w tylnej części pojazdu. To tutaj schowamy nie tylko rowery, nie tylko skuter, ale również bezproblemowo schowamy chociażby kłada. Faktycznie ten garaż jest naprawdę duży. Na tyle duży, moi drodzy, że mogę do niego wejść, swobodnie sobie tu stanąć, wyprostować się. Pamiętajcie, że mam metr osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu i proszę bardzo, stoję sobie swobodnie, normalnie w garażu pełnowymiarowego, zasadniczego kampera. Zapraszam do środka, pokażę Wam jedną i drugą alkowę, jak one wyglądają. Dzień dobry, witam w programie Drabina czy Ty? Dzisiaj pokażemy Wam świetną, nowoczesną drabinkę do kampera. Przyda się ona do wchodzenia do łóżek. Jednego i drugiego. A tak naprawdę to jesteśmy w tej krótkiej alkowie. Właśnie, krótka alkowa czteroosobowa, dwa łóżka, jedno i drugie i zastanawiacie się pewnie, dlaczego ja trzymam właśnie taką krótką drabinkę. Chodzi o to, że w tych krótkich alkowach taka drabinka jest niezbędna do tego, żeby dostać się na jedno lub drugie łóżko. Zwróćcie uwagę, że te tylne położone jest naprawdę wysoko. Pod spodem oczywiście znajdziemy dużą przestrzeń garażową, natomiast jak zwykle w kamperach coś kosztem czegoś.
Äh, und zwar haben sie dann da oben eine, die Fläche zum Schlafen und eine.
Tutaj, żeby się wspiąć na to łóżko, Musimy takiej drabinki oczywiście użyć.
Ansonsten ist es
Z przodu do alkowy też musimy użyć specjalnej drabinki, żeby się tam dostać. Ta alkowa jest naprawdę położona bardzo, bardzo wysoko, natomiast z drugiej strony oferuje gigantyczną ilość miejsca dla dwóch osób, zarówno wszerz, wzdłuż, jak i nad głowami. Co mamy do tego? Mamy oczywiście tutaj lodówkę, mamy przestrzeń kuchenną, brakuje blatu roboczego standardowo, bo krótko nie było gdzie tych dodatkowych centymetrów ulokować, ale na szczęście udało się tutaj zaprojektować również przestronną łazienkę z osobną kabiną prysznicową, z toaletą. Bez problemu tutaj dorosła osoba może z tego skorzystać. Takim pojazdem możemy się szybko, dynamicznie poruszyć z punktu A do punktu B, a jednocześnie w środku mamy dalej naprawdę sporo, sporo przestrzeni. Ta alkowa jest o wiele dłuższa, ma prawie siedem i pół metra długości. Zbudowany ten konkretny model jest na Fiacie Ducato. Mamy tutaj cztery miejsca do jazdy i tyle samo do spania. Te tylne łóżko nad tym gigantycznym garażem e, możemy podnieść aż do samego dachu, by potem je opuścić w zależności od naszych potrzeb. Drugie miejsce do spania znajdziemy oczywiście w alkowie, bo tutaj mamy do czynienia z samochodem typu alkowa. Jasne wnętrze wspomaga poczucie tej przestronności dostępnej w środku. Nie, nie czujemy tak naprawdę, że z tyłu mamy gigantyczny garaż do użycia, w którym możemy zapakować, tak jak mówiłem wcześniej, nawet dużego kłada i pojechać z nim na zawody, bo dlaczego nie? Bardzo, bardzo uniwersalne auto. Nowego vana od RollerTeama możemy przekształcić również w vana transportowego. Spójrzcie, jak dużo mamy tutaj przestrzeni właśnie w tylnej części pojazdu. No ale co z łóżkiem? Gdzieś też trzeba przecież w kamperze spać. Wystarczy nacisnąć jeden przycisk, by z góry zjechało nam duże, naprawdę duże, dwuosobowe łóżko przeznaczone dla dwóch osób dorosłych. Te łóżko w ogóle zajmuje lwią część pojazdu, praktycznie sięga do połowy całego campervana. I jest to jedna z nowości. Zapraszam, opowiem Wam o niej. Livingstone Duo X L Sport, tak nazywa się ten samochód i tutaj na stoisku RollerTeama mamy dostępne kilka różnych campervanów, prezentowany właśnie jako nowość na sezon dwa dwadzieścia jeden, natomiast większość z nich różni się od siebie po prostu wyglądem tej tylnej sypialni. De facto są to samochody przeznaczone dla par oczywiście, dwóch osób dorosłych, jedno łóżko, bez problemu można znaleźć miejsce tutaj z przodu w salonie, żeby zjeść wspólny posiłek. Jednocześnie przy wszystkich dodatkach, które tutaj znajdziemy na pokładzie, cena tego modelu jest naprawdę atrakcyjna. Ta niemiecka tutaj z tym niemieckim watem, tym wyższym, wynosi czterdzieści tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt euro. Co mamy do dyspozycji? Mamy chociażby do dyspozycji ogrzewanie gazowe o mocy czterech tysięcy watów i Niską wagę, warto to zaznaczyć. Ten samochód można kupić z D M C nawet na poziomie trzech ton i trzystu kilogramów, natomiast standardową wartością jest trzy i pół tony i w tym, e, układzie wtedy masa pojazdu w stanie gotowym do jazdy dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt trzy kilogramy, więc na ewentualne bagaże, załogę zostaje naprawdę dużo miejsca.